Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. I szybciutko przenosimy się na dziki zachód. Chuck wagon, czyli wóz z żarciem. No bo chuck to żarcie, wagon to jest wóz. Były to mobilne kuchnie polowe, zaprzęgnięte w konie i przemierzające dziki zachód za cowboyami wypasającymi bydło, po to, aby serwować im smaczne i, co najważniejsze, odżywcze posiłki. Dziś jeden z przepisów z tamtych stron właśnie, z jednego z chuck wagonów. Co będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Od mięsiwa zaczynamy. Delikatesy mięsne LIS, partner dzisiejszego odcinka, dostarczyły nam takie oto mięsne dobroci. Tutaj są podsuszane kiełbaski wołowo-wieprzowe leśne. Kiełbasy chorizo oraz mięso mielone wieprzowo-wołowe w proporcji forty-forty. Delikatesy mięsne LIS mają swój sklep internetowy. Link do nich wrzucę Wam w opisie poniżej i zapraszam bardzo serdecznie po najwyższej jakości mięsne specjały. Dalej będziemy potrzebowali w puszce czerwoną fasolę, kukurydzę, sos marinara bądź przecier pomidorowy, cebulę, ziemniaki, bataty, a z przypraw klasyka kuchni Tex-Mex, czyli original. I teraz przepis ten mówi o dwojakim rodzaju mięsiwa. Pierwszy są to kiełbasy czy też mięsiwo suszone, które chuck wagon miał na swoim wyposażeniu i z tego robili tą zapiekankę, bądź jak udało się upolować tak zwaną small game, czyli małe zwierzaczki, to ich mięso dokładnie wycinano, siekano drobno i mamy. Jeśli nie macie small game akurat na podorędziu, to mięso mielone jak najbardziej się sprawdzi. Ja mam mieszane wołowo-wieprzowe, może być jenowołowe, może być drobiowe też połączenie, to już jest obojętne. No i całą przygodę teraz zaczynamy od zrobienia sosu mięsnego. Mięso wraz z cebulą smażę, zaczynając od zimnej patelni, dzięki temu nie zbije ono się w grudki. I dodaję sos pomidorowy, mieszam, przyprawa i gotowe.
Mięsko w sosie jest już gotowe, dusić się ono winno dosłownie kwadrans, niech to wszystko jedno połączy się ze sobą i pozostanie całość rzadka. To tak za chilli idzie, ale takim rzadkim chilli, bo takie właśnie potrzebne jest do zapiekanki. Kukurydza, fasola razem z wodą tutaj wlewamy, nie marnujemy wody, no bo przecież na prerii o wodę trudno. I teraz tak, pozostałe komponenty są już przygotowane, zatem możemy formować zapiekankę. Pięknie zapiekanka się prezentuje. Formę uprzednio wysmarowałem smalcem. I teraz tak, grzanie góra-dół, 180-190 stopni i widzimy się za 3 kwadranse. 40 minut pieczenia i później nakryta forma, tyleż samo czasu winna odpoczywać. Dzięki temu te ziemniaki z powrotem wypiją zachłannie te wszystkie soczki, które tutaj się wytworzyły podczas pieczenia. O, ważka nawet przyleciała sprawdzić, co się tu dobrego dzieje. A więc, cowboje, zapraszam do stołu. <laughs> Dobra, nie będziemy kręcili na sucho. Spróbujcie i się wypowiedzcie. Jak?
Przepyszne!
Czujecie się jak cowboje trochę?
Tak.
Zapiekanka jest tłuściutka, niezwykle aromatyczna, warzywa są chrupkie. Całość jest chyba lekko pikantna, co? Mocno pikantna, a ta skorupka z sera jest fenomenalna. A więc, jeśli chcecie poczuć się jak cowboje wypasający bydło na dzikim zachodzie,
I mieli takie noże przy pasie?
Bowie, to przepis już znacie. Do zobaczenia!